Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin zebrał od samego początku troszkę zły PR, kiedy do gry przylgnęła łatka Pokemonów w świecie Monster Huntera. Osobiście przyjemność z tej gry czerpię w trochę inny sposób niż ze standardowych Pokemonów, które szczerze mówiąc nigdy nie przypadły mi do gustu. Historia gry Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin skupia się wokół zwykłego chłopca, który jest wnukiem legendarnego Reda, legendarnego jeźdźcy potworów, którego zna cały świat. Nasz bohater, którego na początku stworzymy w kreatorze postaci, rozpoczyna swoją karierę jeźdźca potworów i będąc w cieniu dziadka, będzie próbować prześcignąć legendę. Na szczęście szybko trafia w posiadanie jajka Ratalosa, wokół którego krążą legendy dotyczące końca świata. Nasz młody bohater będzie więc próbować udowodnić innym jeźdźcom oraz łowcom potworów, że jego Rathalos nie doprowadzi do zagłady wielu istnień. Niestety wszystkie znaki na niebie są przeciwko niemu. Fabularnie trzeba przyznać, że Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin jest naprawdę angażującą i ciekawą grą. Fabuła ma swoje zwroty akcji, jest niecodzienna nawet pomimo głównego tematu ratowania świata oraz fajnie będzie przedstawiać rozterki, z którymi muszą walczyć jeźdźcy potworów. Sama kampania to około 40 godzin intensywnej zabawy, a prawdziwa gra rozpoczyna się po ukończeniu głównej kampanii, kiedy to odblokują się przed nami całkowicie nowe możliwości i podobnie jak to jest z każdą z gier z serii Monster Hunter, czeka nas dziesiątki godzin niekończącej się zabawy w poszukiwaniu coraz to rzadszych oraz potężniejszych stworów. A kiedy to już zrobisz, czeka na ciebie tryb kooperacji i PvP. Bo najważniejsze tutaj jest to, że tym razem nie wcielamy się w łowcę potworów, a jeźdźca, który będzie zajmować się trochę czymś innym. Dalej będziemy jednak walczyć z potworami, jednak naszym priorytetem będzie odnajdywanie kolejnych jajek z potworami, z których będziemy wykluwać bestie wspomagające nas podczas rozgrywki. To właściwie jedyne nawiązanie do sławnych Pokemonów. Kolekcjonowanie potworów jest tutaj ciekawym zabiegiem, wokół którego krąży cała zabawa. Jednak to, jak zbieramy te potwory, jest znaczącą różnicą. Akcja gry będzie się działa na różnych obszarach, gdzie spotkamy różne potwory, z którymi będziemy walczyć. Oprócz tego dosłownie co krok będziemy trafiać na gniazda potworów, gdzie znajdziemy na samym końcu jajko. Każde gniazdo może posiadać różne jajka i każdy potwór posiada inaczej wyglądające jajka. Dzięki czemu z czasem możemy się nauczyć tego, jaki kolor będzie posiadać jajko danego potwora.
Potwory cechują się nie tylko wyglądem oraz przynależnym do gatunku umiejętnościami takimi jak skok, niewidzialność czy też umiejętność latania. Każdy potwór będzie posiadać zestaw genów, które będziemy mogli łączyć za pomocą czegoś, co nazywa się rytuałem kanalizacji i polega na niczym innym jak przekazaniu jednego genu dla innego potwora, poświęcając tego pierwszego. Niestety odnalezienie idealnego potworka długo trwa i bardziej to zależy od RNG niż od czasu, który włożyliśmy w poszukiwania. Nawet odnajdując na przykład bardzo rzadkiego potwora królewskiego, istnieje duża szansa, że bestia nie ucieknie do gniazda, gdzie odnajdziemy jajko tego stwora. A nawet jeżeli ucieknie, to możemy trafić na takie jajko, które będzie posiadało geny, z którymi nawet kanalizacja nic nie zrobi. Oczywiście możemy wpływać na możliwość ucieczki, ale niektóre warunki są bardzo trudne do spełnienia, nawet pod odpowiednimi przygotowaniami. Przykładowo Nargacuga ucieka do gniazda tylko wtedy, kiedy uda nam się trafić ją w momencie aktywacji specjalnej pułapki, którą musimy przygotować wcześniej. Niestety podczas mojej zabawy ta umiejętność się nie aktywowała i musiałem kombinować inaczej, na przykład za pomocą paintballa, który zawsze aktywuje 50% szans na ucieczkę, ale to i tak nie jest 100% i po trudnej walce zawsze może być tak, że potwór jednak nie pójdzie do gniazda. Sama walka opiera się na prostym systemie papier, kamień, nożyce. Jednak z pewnymi modyfikacjami. Większość ataków ma swoją przynależność do danego rodzaju siły, techniki lub szybkości i zgodnie z tą kolejnością siła bije technikę, technika bije szybkość, a szybkość siłę. Odpowiednio synchronizując ataki z naszym potworem czy też towarzyszami, jesteśmy w stanie zwiększyć zadawane obrażenia lub nawet przerwać atak przeciwnika. Dodatkowo do tego dochodzi szereg różnych broni, które mogą być broniami siecznymi, obuchowymi lub przebijającymi. Różne części ciała potworów mają różną odporność, no i dochodzą żywioły oraz efekty dodatkowe. Dodatkowo możemy łączyć nasze ataki z potworem, którego możemy zmienić w dowolnym momencie walki raz na turę bez żadnych większych konsekwencji. I wreszcie dochodzą ataki specjalne, które zawsze robimy we dwójkę z towarzyszącym nam potworem i są przedstawione za pomocą wyjątkowo ładnej animacji. Każdy potwór ma swój unikalny atak specjalny oraz animację i każda z nich robi piorunujące wrażenie. W ten oto sposób mówienie, że walka w Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin opiera się tylko na systemie kamień, papier, nożyce jest dużym niedopowiedzeniem. Walka jest prosta do opanowania, a jednocześnie zostawia duże pole do nauki oraz przygotowań przy walkach z trudniejszymi monstrami. Oprawa audiowizualna jest bardzo nierówna w Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin. Sama grafika rzeczywiście jest ładna i ma swój urok, zwłaszcza jeżeli chodzi o zróżnicowane oraz animowane potwory. Niestety tutaj gra jednak nie pokazuje nic ciekawego, jeżeli chodzi o animacje postaci ludzkich, które są w porównaniu do potworów bardzo sztucznie wyglądające oraz po prostu nieładne.
Zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę naszego bohatera, który przez całą grę jest niemową i komunikuje się za pomocą skinięć głową oraz mrugnięć. Wygląda to po prostu źle. Jednak warto wspomnieć pozytywnie o soundtracku, który podobnie jak w każdej grze z serii Monster Hunter jest po prostu najwyższych lotów i jeszcze przez wiele tygodni po zakończeniu swojej przygody z Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin będzie powodować u mnie ciarki na plecach. A muszę tutaj śmiało się przyznać do tego, że w momencie tworzenia tej recenzji przygoda z grą Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin dalej trwa i wydaje się, że nie zostanie ukończona przez jeszcze dziesiątki godzin. Jestem zafascynowany tym, co ta gra ma jeszcze do pokazania, a ciągłe odkrywanie nowych potworów oraz mechanik sprawia, że gra jeszcze bardziej mnie nakręca i ciężko jest mi się od niej oderwać. Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin jest jedną z najbardziej wciągających gier tego roku. I zdecydowanie zasługuje na uwagę każdego gracza i to obojętnie, czy lubicie tę franczyzę, Pokémony, czy też inne anime. Myślę, że większość z nas znajdzie w Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin coś dla siebie. I tutaj warto też zauważyć jedną rzecz, że jest to jedna z naprawdę bardzo, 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 bardzo niewielu gier, przy których moje live'y schodzą mi zajebiście szybko. I po prostu jak siedzę 3 godziny i streamuję tę grę, to te 3 godziny mijają jakby pstryknąć palcami, tak? Więc to jest jedna z tych niewielu gier, przy których nigdy nie patrzę na zegarek, więc to jest też bardzo duża rekomendacja. Dziękuję, że oglądaliście, mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, zostawiamy łapeczkę w górę, zostawiamy subskrypcję, jeżeli jesteście tu pierwszy raz. Napiszcie w komentarzu, co wam się podobało, co wam się nie podobało, co mogę poprawić. Tak, ja jestem tutaj zawsze otwarty na pozytywny feedback, negatywny też, ale przedstawiony w konstruktywny sposób. Więc co, słyszymy się w kolejnym odcinku, czy to z serii, bo Monster Huntera będziemy jeszcze długo, długo nagrywać, czy też z innej gry. Więc do następnego. Cześć!